Siemanko, z tej strony Azura i ten z kolejnym filmiku. Dzisiaj witam w kolejnym odcinku mangowych zakupów i dzisiaj powiem sobie o tym, co kupiłam sobie na konwencie owocon. Owocon, owocon, nie wiem, jak to się wymawia. Owocon to był taki mały konwent, darmowy, mały darmowy konwent, który się odbył we Wrocławiu. Teraz w ten weekend, jak to nagrywam, to był właśnie w sobotę, 31 sierpnia. I to była jedna z tych sytuacji, gdzie mały i darmowy konwent wspominam właściwie lepiej niż niektóre te, za które płaciłam za wyjściówkę, 50 zł nawet. I to jest w sumie zabawne, ale tak było, ponieważ no, jednak co dalej smutne jest, to mi wkurza, że znowu kolejny konwent, na którym nie dawali żadnej wyjściówki, w sensie, że żadnej i żadnego przynajmniej jakby pamiątki, żadnego identyfikatora. To jest smutne. Czemu teraz konwenty, na które chodzę, właściwie często nie mają tych identyfikatorów? Halo, ja nie wiem, co wieszać teraz na regale. <laughs> Byłam ja, był właśnie Cielak, czyli Sapphire CL z Instagrama oraz Moru. Jakiego ty miałaś Instagrama z cosplayem? Macie i tak wszystko napisane pięknie. <laughs> Z tego konwentu postanowiłam nagrać małego vloga. Nie jest to bardzo relacja, jest to bardzo po prostu vlog, ponieważ ja na konwenty za bardzo nie chodzę, żeby zwiedzać jakby wszystko, w sensie też chodzę, chcę zwiedzić jakby tam co się dzieje na tych właśnie wszystkich tam piętrach i tak dalej, ale ja jednak głównie jeżdżę na konwenty, aby się spotkać ze znajomymi, dlatego właściwie pierwsze chyba 3 albo 2 godziny przesiedziałyśmy na konwencie po prostu gadając o pierdołach na temat naprawdę różne tematy, naprawdę <laughs> różne tematy. I co właściwie się zdziwiłam, to naprawdę na tej konwencie była tak mega atmosfera i w sumie nawet zazwyczaj na konwentach jest mega atmosfera, ale to było naprawdę jakoś tak miło, tak cieplutko i było właściwie, byłam zdziwiona, że było aż tylu cosplayerów, bo czasami jest właściwie, nie jest ich aż tak dużo, tak mi się wydaje, na takich małych konwentach, a tu było ich naprawdę prawie co druga, no prawie, nie no, prawie się wychodziło i prawie każdy miał jakiś cosplay, albo chociaż jakiś element cosplayu, nie wiem, na przykład chociażby koci ogon, czy coś takiego, czy perukę, no ale tak to głównie to były właściwie pełne cosplaye, to było naprawdę miłe i było tak kolorowo i to akurat było fajne, bo to była jakaś taki mały budynek, ale był właśnie taki, no nie do końca park, może trochę taki park, gdzie właściwie było zielono, więc w sumie był plac zabaw, więc każdy sobie siedział tam na dworze i było naprawdę tak było po prostu tak, nie wiem, tak rodzinnie, tak przyjaźnie na tym konwencie, naprawdę się tak czułam, było tak, nie wiem, taka mała, taka fajna atmosfera po prostu była. A, w ogóle to właśnie byłam w cosplayu Catry z właśnie She-Ra Princesses of Power. I wreszcie tym razem się udało, że jakieś zdjęcia porobiłyśmy, właśnie <laughs> Cielak wzięła właśnie swoją lustrzankę, więc porobiła mi parę zdjęć i nie wiem, właściwie nic nie wiedziałam z tego, więc jestem ciekawa, jak to wyszło. Ale no, teraz przejdziemy do tego, co kupiłam. Co kupiłam? Co kupiłam? Jak? Okej. Jak wiecie, ja zazwyczaj jak chodzę na stoiska, to chodzę na stoiska od artystów, którzy właściwie sami właśnie robią tam swoje grafiki. Ale tym razem właściwie było chyba tylko jedno, przez chwilę chyba było jeszcze drugie, mi się wydaje, stoisko z właściwie z od artystów, a tak to były te firmowe, tak mi się wydaje, tak się mówi, firmowe, czyli te, co właściwie miały te wszystkie body pillows, poduszki ogółem, kubki, właśnie te plakaty z różnych seriali, gier i anime. Pierwsza jest to rzecz właściwie, którą kupiłam sobie na tym stoisku od wystawców. Jeżeli się nie mylę, ale właśnie tutaj był w tej siateczce, właśnie z tego stoiska były jeszcze tutaj takie... Czy to jest chyba naklejka, tak mi się wydaje?
Z Unhuman United to właśnie jest też strona. O, ej, to jest urocze. O, właśnie tu mamy właśnie tego stoiska. Więc dziękuję za zakupy oraz właśnie mamy tu Instagrama i YouTube. O, YouTube jest. I właśnie od tej osoby oczywiście wzięłam sobie coś z Sherry, ponieważ akurat były z Bow, z Glimmer oraz chyba właśnie z Katrą. Hej, Adora. <laughs> Mówiłam właśnie. Teraz najmniejsze to właściwie stoisko, gdzie kupiłam dwa mystery boxy oraz właśnie tutaj te trzy rzeczy. To są bryloczki, to chyba były 10 zł było każdy. To pierwszy wzięłam sobie z Jackiem Skellington i tak mam sztuczne paznokcie. Pierwsza rzecz... Ponieważ oczywiście Catra ma, wiadomo, drugie pazurska czarne, a ja akurat miałam złamane parę całkowicie dotąd. Więc stwierdziłam, że dobra, spróbuję już z tym i w sumie fajna jest to opcja właściwie na cosplay. Hehe, niedługo Halloween, haha. Kończą się wakacje, to teraz będę żyła z świadomością, że niedługo Halloween i październik byłem. Tutaj mamy tego kotka, którego, jeżeli pamiętam, chyba się nazywa Chi? Chyba coś takiego. W ogóle to jest brokatowe, to ma taki lekki brokat sobie. Oraz oczywiście TARDIS. Wreszcie właściwie mam coś z Doktora Who. Jak już mówiąc o Doktorze Who, to postanowiłam wziąć Mystery Boxa, ponieważ już na Miniuko nie chciałam wziąć, ale tu właśnie były jakieś różne ceny i było to naprawdę małe, więc chciałam spróbować, ale nie wiedziałam, ponieważ nie wiedziałam, czy warto, więc wzięłam najpierw na jednego. Wzięłam z Doktora Who, ponieważ Doktora Who ja kojarzę, że ja oglądałam, jak byłam mała, pamiętam u wujka, pamiętam niektóre odcinki i pamiętam, że ja później, parę lat później chciałam to obejrzeć sobie. Chociaż oczywiście nie obejrzałam całego, ale chyba zaczęłam parę odcinków w pierwszym sezonie. Tu mamy właśnie pierwsze jest to naklejka z Doktora Who. Potem są karty. Czy to się mówiło kangur? Nie, ja mówiłam zawsze kangurki, ale jakoś tam jeszcze inaczej to na to ludzie chyba mówią. I najmniejszą jeszcze rzeczą jest to coś, co najbardziej mi się z tego całego podoba, co tutaj jest właśnie z doktorem. Największą rzeczą z tego całego było coś, czego się nigdy bym się nie spodziewała, że znajdę, mianowicie, nawet nie wiem, kto to jest, ale figurka? Żałuję troszkę, że kupiłam to, ponieważ no wreszcie mam coś właściwie z Doktora Who, ale jednak nie są to aż tak rzeczy, które bym sama kupiła. Ponieważ nie jest to, no spodziewałam się czegoś lepszego, ale wcześniej chciałam, wreszcie się cieszę, że właściwie to spróbowałam, ponieważ no wreszcie wiem, co tutaj jest.
I drugie właśnie wzięłam, stwierdziliśmy z Moru i z Cielakiem, że wszystkie weźmiemy, ponieważ były jeszcze z anime i manga zatytułowane, więc stwierdziliśmy, że weźmiemy sobie wszystkie trzy i one były za chyba 35, a Doctor Who był za 25, a to było za 35 za manga i anime. I stwierdziliśmy, że może się wymienimy jak coś, ale jednak nie doszło do żadnej wymiany. Były tutaj trzy rzeczy i dwie z trzech mi się właściwie podobają. To mi się nie podoba, ponieważ właściwie nawet nie wiem, kto to jest. Nie wiem, czemu ma tutaj oraz gdzieś tu jeszcze ma takie coś niebieskie, brudne. Jest taki brelok gumowy. Brelok, ale troszkę inny z taką postacią. Też nie wiem, kto to jest, więc możecie mi powiedzieć w komentarzu. Ojej, jakie to długie. Nie mam pojęcia, co to jest za postać, ale mega w sumie ładna jest ta postać, więc fajnie, to mi się akurat podoba ten brelok. I ostatnią rzeczą jest to figurka i w sumie to jest coś, co mi się jakby najbardziej podoba z tego boksa, że właściwie jest jakaś figurka, aczkolwiek ja za idolkami nie przypadam i chyba nigdy nie będę przepadać, ale wiem, że to jest Kotori, jeżeli się nie mylę. Jest to właśnie figurka z Love Live chyba. Ale tak czy siak to w sumie figurka jest nawet ładna i fajnie, spoko wykonana, więc to mi się podoba. W sumie włosy, mi się zawsze podobają w tych figurkach włosy i tak one właściwie, nie wiem, lubię macać figurki. Teraz przejdziemy do następnych rzeczy, mianowicie to już są, to wszystko jest z jednego stoiska. Dwa razy losy i wylosowałam akurat dwie przypinki, ale są bardzo fajne w sumie, nie było aż tak dużego wyboru, a jednak dużo czasu mi zajęło wybranie dwóch przypinek, ale właśnie wziąłem sobie taką. Nie pamiętam imienia tego ziomka, ale wiem, że jest on z Dogs, Bullets and Carnage, tą mangę, ponieważ czytałam u kuzyna raz pierwszy tom i mega mi się spodobała ta manga. I właśnie tą postać po prostu pokochałam. A natomiast druga jest to Gaziel z właśnie Fairy Tail, czyli w sumie jedna z moich ulubionych postaci. Następne z losów mniejsze rzeczy są to właściwie podstawki. Mamy tutaj jedną z postacią z Overwatcha. Jeżeli się nie mylę, to Reaper. Nie pamiętam nigdy zawsze tych postaci, ale wiem, że go lubię w sumie. Chociaż grałam chyba raz albo dwa razy jako właśnie tą postacią. Natomiast drugą jest to postać, która jeszcze się dwa razy tutaj pojawi. Kurumi z Date A Live. No co ja mogę powiedzieć? To jest naprawdę jedna z moich ukochanych postaci, ją uwielbiam.
Plus ta grafika tutaj jest po prostu piękna, więc... Czego normalnie bym chyba nie kupiła, ponieważ nie miałabym już gdzie dać, ale jako że właściwie planuję mieć osobną półkę już na takie rzeczy, to stwierdziłam, że sobie wezmę jako jedną figurkę Funko Pop, mianowicie Ferid z Owari no Seraph. Ponieważ ja Ferida uwielbiam, to jest taki sassy wampir. <laughs> W sumie fajne są te właściwie figurki, ale raczej nie będę już nic chciała z tej serii. Może jakby był to ten U, ale nie wiem. A tak to właśnie mamy sobie Ferida. Tylko jedyne co ma właśnie jakieś takie czarne cośki, ale mi to osobiście nie przeszkadza. O mój Boże, jakiego on ma fajnego tego kucyka. Jakie on ma kolczyki. O, tak, teraz fajnie stoi, ma taką obróconą trochę głowę. Huh. Okej. Hello, naughty children, it's murder time! Haha! Okej, nieważne. A, nie! W sumie z losów jest jedna rzecz, a tak to właściwie są, co ja sama kupiłam. Mianowicie są to plakaty, które już myślę, że niedługo będą miały swoje miejsce na ścianach. Jeżeli się nie mylę, to chyba raz wzięłyśmy wszystkie trzy. Ja, Moru i Ciel właśnie wzięłyśmy po jednym losie i chyba każda z nas wyrysowała plakat A3. Więc to była zabawna sytuacja. Pierwszym jest to taki oto piękny Venom. Czy ja już mówiłam, że jest piękny? <laughs> Następnym plakatem jest to, co właściwie cóż widzicie tutaj, ludzie uwielbiają Supernatural, seria Supernatural. Więc stwierdziłam, że na początku zobaczyłam po prostu to i stwierdziłam, że i tak to jest cudowne, ja to potrzebuję. Czyli mamy właśnie całą trójkę właśnie. Ponieważ ja to zdjęcie właśnie kojarzę z internetu, głównie z Pinterest, więc właśnie fajnie, że znalazłam to jako plakat, to jest mega. <laughs> Mi się mega to podoba. Oraz ostatnio, tak jak mówiłam, że ta postać się jeszcze pojawi, jest to, o mój Boże, jakie to jest piękne i urocze. Jest to oczywiście Kurumi. Były dwa plakaty z Doctor Strange, ale właśnie ja sobie wybrałam ten.
I tu również pojawia się ta sama ekipa. I to też coś, co widziałam na Pinterest i mi się mega podobało i właśnie fajnie, bo będzie pasować właśnie tematycznie do mojego kącika z horrorami i ogółem takie, wiecie, na halloweenowymi rzeczami. Następny przedostatni plakat jest to <laughs> kto inny jak nie Kurumi. <laughs> I już ostatnim plakatem jest to właściwie postać, którą myślę, że mam nadzieję, że pomożecie mi powiedzieć, co to jest za postać, ponieważ kiedy nie znasz postaci, ale po prostu jest to mega ładne i Azura Yogi is showing. Ty, to truskawki ma. Czemu ona ma truskawki? Nie wiem, ale uwielbiam truskawki, jeszcze bardziej kocham ten plakat. Najgorzej będzie jednak, jak się okaże, że ja obejrzę to anime, czy cokolwiek to jest tą postacią i nie lubię tą postać, no ale przynajmniej ładna wszystko. <laughs> Czy to jest właściwie pierwszy konwent, kiedy właściwie nic nie kupiłam z Voltrona? I chciałabym jeszcze na koniec pozdrowić dwie osoby, których imion niestety nie znam. Mianowicie pierwszą osobą, która właściwie mnie chyba poprosiła o zdjęcie, ja kiedy właśnie weszłam na konwent i właśnie się zapytała też, czy ja to jestem Azurson. Myślę, że właśnie ta osoba mnie kojarzy albo właśnie z YouTube'a, albo właśnie bardziej z Instagrama, bo ja tam, nie wiem, że ja tam jestem Azurson cosplay. I to było mega miłe, że nie tylko poznali postać, właściwie się cieszyłam, że postać poznali. To było mega miłe, że na sam jakby początek właśnie ktoś mnie poznał nie tylko z postaci, ale z właśnie jako osobę z chyba Instagrama bardziej, także to było mega miłe, a potem właśnie jak też to właśnie na vlogu tam mam, bo spotkałyśmy jedną osobę, która na początku tak myślała takie, czy ja cię skądś znam? Ja takie właśnie tak stałam, takie, no nie wiem, może kojarzysz, tak myślałam, że nie wiem, postać albo właśnie, nie wiem, z Instagrama też, ale się właśnie tak krzyknęła Azura, a ja tak właśnie myślałam, że tak i ona tak po prostu się ucieszyła, a mi tak po prostu tak serce też właściwie się, nie, ucieszyło, mówi się, że się serce raduje, czy coś takiego. To chyba był właściwie drugi raz na konwencie, kiedy spotkałam osobę, która mnie kojarzy właśnie z YouTube'a i to było naprawdę, nie wiem, ja się tak cieszyłam. Ta osoba właśnie też najpierw chodziła też przez jakiś czas z nami po właśnie stoiskach, potem właśnie też parę razy ją spotkałyśmy. Także to było na tyle w dzisiejszym filmiku. Mam nadzieję, że odcinek wam się podobał. Do zobaczenia, widzimy się w innych następnych filmikach. Na razie.